Wyobraźcie sobie rozległe ziemie, ciągnące się od mroźnych brzegów Bałtyku po skąpane w słońcu Bałkany. To był świat Słowian, różnorodnej grupy ludzi połączonych językiem i tradycją. Przez wieki ci zahartowani ludzie rozwijali się w osadach rozsianych po lasach i stepach Europy Wschodniej i Środkowej. Życie nie zawsze było spokojne. Plemiona ścierały się ze sobą, imperia powstawały i upadały, a Słowianie uczyli się bronić swoich domów i rodzin. Z tych nieustannych walk wyłonił się nowy typ człowieka, słowiański wojownik. To nie byli rycerze w lśniących zbrojach, wykonujący rozkazy odległych królów. To byli rolnicy, myśliwi i rzemieślnicy, gotowi odpowiedzieć na wezwanie swoich wodzów, gdy groziło niebezpieczeństwo. Ich odwaga i zaciekłość stały się legendą niosącą się przez wieki. Dzisiaj wyruszymy w podróż w czasie, odkrywając warstwy historii, by ujawnić prawdę o tych groźnych wojownikach. Przygotujcie się na odkrycie ich sekretów, od blasku ich siekier po szepty ich starożytnych bogów. Wyobraź sobie słowiańskiego wojownika gotowego do walki. Co widzisz? Zapomnij o błyszczących rycerzach. Ci wojownicy byli uosobieniem praktyczności i przebiegłości. Ich zbroje, często wykonane ze skóry i wzmocnione kościanymi lub metalowymi płytkami, zapewniały niezbędną ochronę, nie krępując ruchów. Tarcze, okrągłe lub owalne, wykonane z drewna obitego żelazem, odbijały ciosy wroga. O zamożności wojownika świadczył jego hełm. Najbogatsi nosili stożkowe hełmy, czasami ozdobione groźnymi grzebieniami lub czaszkami pokonanych wrogów. Inni nosili prostsze nakrycia głowy, zapewniające podstawową ochronę. A broń? Ach, ta broń. Każda z nich opowiadała historię brutalnej skuteczności. Topór, symbol słowiańskiej potęgi, potrafił rozłupać tarcze i kości z przerażającą łatwością. Włócznie, długie i śmiercionośne, trzymały wrogów na dystans lub zadawały szybką śmierć. Miecze, często obosieczne i zabójcze, były znakiem statusu i umiejętności. Ci wojownicy nie polegali tylko na sile fizycznej. Łuki i strzały, cenione za zasięg i celność, siały śmierć z daleka. Słowiański wojownik, wyposażony na każdą sytuację, był siłą, z którą trzeba się było liczyć. Nie wyobrażajcie sobie słowiańskich wojowników jako wiecznie walczących. Ich życie toczyło się w rytmie pokoju i konfliktów. Mieszkali w osadach, często ufortyfikowanych drewnianymi palisadami, gdzie życie kręciło się wokół rytmu pór roku. Uprawa roli, myślistwo i rzemiosło wypełniały ich dni. Duch wojownika zawsze jednak tlił się pod powierzchnią. Od najmłodszych lat chłopcy byli szkoleni do walki. Uczyli się władać mieczami i toporami, a ich ciała hartowały się pod czujnym okiem doświadczonych wojowników.
Łucznictwo, zapasy i jazda konna doskonaliły ich umiejętności, przygotowując ich do chaosu walki. To nie były tylko lekcje fizyczne. Młodzi wojownicy uczyli się strategii, dyscypliny i znaczenia ochrony swojej społeczności. Stawali się częścią bractwa połączonego lojalnością i wspólnym celem. Kiedy rozbrzmiewał zew do broni, byli gotowi. Ich umiejętności, doskonalone przez lata ćwiczeń i wzmocnione więziami społecznymi, czyniły ich potężną siłą na polu bitwy. Furia Wschodu, słowiańska taktyka i sztuka wojenna. Słowianie nie byli zwolennikami szarż ani bitew na otwartym polu. Byli mistrzami wojny podjazdowej, wykorzystując znajomość terenu na swoją korzyść. Zasadzki, ataki z zaskoczenia i błyskawiczne rajdy były ich znakiem rozpoznawczym. Wynurzali się z lasów niczym huragan, by zniknąć z powrotem wśród drzew, pozostawiając po sobie chaos. Byli mistrzami podstępu, wykorzystując kamuflaż i spryt, by przechytrzyć swoich przeciwników. Wciągali wrogów w pułapki, wykorzystując teren, by skierować ich do stref śmierci. Wyobraźcie sobie przerażenie wroga, gdy z porannej mgły wyłaniały się widmowe postacie, a w blasku słońca migotały ostrza siekier. Słowianie, walcząc o swoje domy i rodziny, byli jak siła natury. Ich taktyka, zrodzona z konieczności i doskonalona przez pokolenia, okazała się niezwykle skuteczna przeciwko większym, mniej elastycznym armiom. Pokazali światu, że odwaga i spryt mogą przezwyciężyć nawet najbardziej przytłaczające przeciwności. Bogowie wojny i chwały, duchowość i rytuały. Życie słowiańskiego wojownika to nie tylko mięśnie i stal. Głęboko wierzący widzieli świat pełen bogów i duchów, z których każdy odgrywał rolę w ich życiu. Perun, bóg piorunów, był ich patronem, uosobieniem siły i waleczności. Przed bitwą składali mu ofiary, zabiegając o jego przychylność w nadchodzącej walce. Ich wierzenia były silnie związane z naturą. Święte gaje, gdzie stare drzewa szepcą sekrety na wietrze, były miejscami kultu i rytuałów. Wojownicy szukali błogosławieństwa duchów lasu, wierząc, że mogą one wpłynąć na wynik bitwy. Zwycięstwo oznaczało ofiary dziękczynne dla bogów. Porażkę postrzegano jako znak niezadowolenia bogów, wymagającą autorefleksji i odnowienia wiary. Te wierzenia dodawały im siły i odwagi, przypominając, że walczą o coś więcej niż tylko o siebie. Nie byli tylko wojownikami, byli strażnikami swojego ludu i swojej wiary.